Witamy w kameralnej szkole podstawowej PopatrzSzerzej w Komornikach, opartej na duńskim systemie edukacji. Dzieci uczą się tu przez zabawę. Pracują przede wszystkim projektowo, rozwijając kompetencje społeczne. Codziennie mają zajęcia w języku angielskim. U nas nie ma wyścigu szczurów, zadań domowych ani wkuwania wiedzy encyklopedycznej. Do każdego ucznia podchodzimy indywidualnie. Dostrzegamy i rozwijamy jego mocne strony i pomagamy przezwyciężyć trudności. U nas dzieci chcą się uczyć, bo rozbudzamy ciekawość. Trwa rekrutacja do klas jeden trzy. Liczba miejsc ograniczona. Chcesz poznać nas lepiej? Umów się na spotkanie indywidualne i popatrz szerzej na rozwój i edukację Twojego dziecka.